Halo, Aniela, te, co my tam bydymy robić?
No.
Bydymy to tam jako gorzoła pić, abo ino bydymy nurkować?
Wiysz, jak bydymy pić gorzoła, to nojlepij jejich miejscowo. Bo tego jeszcze niy znōmy.
A to take słabe pierōństwo, nasza czysto sie weznymy.
A no niy wiysz.
Abo szpyrōniu sie kupimy na Flughafen i bydymy to zarły, a niy tam. Musimy mieć ôdwaga do nurkowaniŏ. A ty myślisz ino ta nasza, ta jejich.
Jŏ niy chcã właśnie
ta jejich je do niczego.
No, a właśnie, jŏ bych chciała sprōbować to, co tam je ciekawego, a niy co u nŏs.
No, ale to je słabe, to niy bydziesz miała ôdwagi, kobiyto, żeby nurkować. No. Ino to sie bydziesz ôpolać, smażyć, pierōnie, na tyj plaży.
Ôpolać jŏ niy lubiã, ty wiysz, że jŏ niy lubiã ôpolać.
To by za murzinami lotała.
A po co tam Jada tam po to,
jada? Wiysz, wiela tam murzinōw je? żeby pooglōndać. Jak jŏ tam była, to tam było w pierōny murzinōw, a ino za tymi biołymi lotały. Te pierōny. Godōm ci, to było...
Ale po co tam jadymy?
No po co jadymy? Żeby sie napić i trocha, wiysz jak, za tymi chopami polotać, ty pierōnie.
<laughs> Co, już ci tynskno teroz?
No teroz, wiysz, tak już troszeczka mie biere tako tynsknota, wiysz, i tak może za tym...
Mie jeszcze niy.
Ciebie jeszcze niy? Toś ty je tako wierno, pierōnie. Jakoś ty je wierno, to je masakra. Normalnie. Ale jŏ tyż sie tak, wiysz, ino tak myśla, że to, że tam poleca, za tym, za tym, a chyba ino byda nurkować, wiysz?
Ja sie tak myślã.
W tyj gorzole jejich, <laughs> chyba, wiysz? Pierōnie.
Ty no, ô tyj gorzole i ô tyj gorzole.
Dobra, spotkōmy sie tam, to pogodōmy.
No to na razie.
To jest tak się wszystko, to sie wszystko fajnie godo, ale no niestety, no potym wiek mŏ swoje prawa i ci sie niy chce, niy?
Jŏ gŏdōm, jak to powinno być tak, jak sie człowiek urodzi i skōńczy szkoła, to powinien dostać emerytura.
Wszyscy byśmy teraz popatrzyli. Ja, jakby ôni cie tam słyszeli na wiyrchu.
Ja, to powinien dostać emerytura, żeby mioł piniōndze, żeby mōg szaleć, żeby mōg sie wygłupiać i tak dalij. A potym, jak już mŏ 40 lŏt, to niych idzie do roboty, żeby ta emerytura ôdrobiōł.
Woda ino.
Bo tak, no to je, wiysz, jak to je, mŏsz 30 lŏt. I teroz byś chciała, wiysz, impreza, niy? Żeby prziszły koleżanki, koledzy, zrobić fajno piwa, ale musisz mieć na to plac. No ale niy mŏsz piniyndzy, żeby mieć wielkie miyszkanie, niy? No to niy robisz tego. Potym całe życie robisz, w kōńcu mŏsz piniōndze, kupujesz te wiynksze miyszkanie, no ale ci sie już niy chce z tymi kolegami siedzieć.
Ja, bo już byś chcioł spać i już mōm dość, ja.
Bo już ci sie niy chce.
Siódma przidzie, to już idziesz do aniołkōw, do ślepej wsi. <laughs> To prŏwda.
No i tak to je. Halo, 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 tu niy wolno parkować. Fto to sie tam stanōł?
A co sie dzieje?
No co sie dzieje? Tu je nasz plac. Tu niy wolno parkować.
Jak to? Ulica je dostympnŏ do wszyskich. A po drugie, jŏ sie
Ale to niy je ulica, ino to je plac. I to je nasz plac.
Chopie, ale zrozum to, że jŏ tu dostoł przidział na miyszkanie. Jŏ sie rozwiōd z babōm, jeszcze jakoś baba ze mnōm mŏ miyszkać, jŏ już je cały furt, pierōnie. I niy nerwuj mie.
No ale to jŏ by na twojim miyjscu, jak jŏ by dostoł miyszkanie razym z babōm, to jŏ by sie cieszył.
A jŏ niy, wryncz ôdwrotnie.
Niy lubisz z babōm miyszkać?
Niy, już mōm jednyj dość i starczy.
A może tyś je tyn,
Niy, jŏ niy je tyn.
Niy?
Niy, niy bōj sie.
No to suchej, no dobrze, no to jak tu bydziesz miyszkać, to musimy razym jakoś ze sobōm żyć. Jŏ je Krzysiek, a ty?
Jŏ mōm Andrzej na imiã.
No to Andrzej, to dżis, to trzimej sie, kedy sie trefimy na piwo.
No, cześć, serwus.
Cześć.
Kurde, wszyndzie, kaj przidziesz, to same problymy.
No tak sie zaparkuje i stoi i mu to pasuje potym, no a ty sie nerwuj. Pierōństwo, pakujōm to tak, że tego sie ôtworzyć niy dŏ. Dobry wuszcik. Dobry wuszcik. Super.
Halo, Hilda, jeżeś tam?
Ja, to niy Hilda, ino jŏ, ôd nij chop. A to ty, sōmsiŏd?
Ja, sōmsiad.
No, coś to dziś uciekł z roboty?
No, szychta sie skōńczyła, niy?
No, szychta sie skōńczyła i zaś żeś bōnki zbijoł, niy?
No ja, lepij umrzeć z nudōw jak z głodu, rozumisz? Trocha pijyndzy za to je, niy? No to sie człowiek musi tam jakoś zatrzymywać w tyj robocie, niy?
No jŏ wiym, a jŏ już w niedziela, jak ida do roboty, to myślã ô sobocie.
To je normalne, no ale wiysz, trzeba robić, no bo wiysz, innyj wersyje niy ma.
No wiysz co, jŏ ci powiym, bo to je tak, że Moja baba na przykład ma fajną robota, nie? Bo ona sztempluje te listki i ma dziennie inną data.
No ja, ty masz różne listki, miłosne i takie, i żałosne, a jo, ino e-maile, e-maile i więcej nie ma nic.
Ja, ty ślimoku, i majle, i majle, jak ty nawet nie wiesz, jak się komputer załącza.
Słuchaj no, Hilda, pogadamy później, bo ja muszę teraz obiad ważyć, bo mi już tam postawiony. No to na razie, nie? No cześć.
Dobra, idź ważyć, a jo Hildzie powiem, jak przyjdzie z roboty, żeby do ciebie przyszła. Cześć.